Dzisiaj testujemy ekstremalne warunki jak na Holandię, czyli temperatura minus 3 stopnie, odczuwalna minus 6. Woda jeszcze nie zrobiła się twarda, ale generalnie jest chłodno. A za to jaki widok. Witam chłodno i ozięble. Luke.
Jakub.
Dzisiaj odcinek trochę na luzie. Za bardzo nie było jak zwykle motywacji, bo jest mega zimno, minus 3 stopnie. Odczuwalna minus 6, woda jest trochę gęsta, bo jest lekki lód na wodzie. Chcieliśmy dzisiaj Wam powiedzieć w ogóle, jak to się zaczęło, ta cała przygoda z wchodzeniem do zimnej wody. Jakub, co u Ciebie?
No u mnie, że tak się wyrażę, była to krótka piłka. Znajomy z jednej z poprzednich prac podjechał do mnie wózkiem. Pozdrawiam Michała. Jakub, nie myślałeś kiedyś o morsowaniu? Nie, może morsujesz? Ja mówię, wiesz co? Kiedy? No i tak to się zaczęło. Nie będę ukrywał, jeśli chodzi o odczucia. Pierwszy raz był dosyć bolesny dla moich stóp łydek. O tym może wspominałem kiedyś. Jak nie na kanale, to na pewno swoim znajomym. Ale wytrzymałem 2 minutki i satysfakcja po tym była ogromna. I postanowiłem to kontynuować, więc no i tutaj jestem. I myślę, że jeszcze troszkę wejść przede mną, a w zasadzie większość. Także polecam wszystkim.
Wniosek prosty. Jak chcecie Jakuba do czegoś namówić, to naprawdę to są 2 sekundy. <laughs> Tam nie trzeba się dużo starać. Po prostu Jakub idziesz, no tak, pewnie, jasne, już pa. Już ma spakowane walizki. Ze mną było gorzej, ja miałem pierwsze morsowanie w Morzu Północnym. I tu takie małe przemyślenie. Wiedzieliście, że Morze Północne w południe też jest północne? Tam się nic nie zmienia. <laughs> To jest dziwne, ale dobra. Ja wchodziłem pierwszy raz, gdy na zewnątrz było około minus 3-4 stopni. Temperatura w Morzu Północnym to była plus 12, czyli w sumie tak powiedziałbym, no nie nazwałbym tego morsowaniem, bardziej kąpiel jak kąpiel w, nie wiem, w ciepłym morzu w Chorwacji, bo to naprawdę różnica była temperatur tak duża, że nie czuć było tej zimnej, chłodnej temperatury od wody, praktycznie relaks. No a później już takie prawdziwe morsowanie to było właśnie Jakub mnie zatargał, mniej więcej tak samo długo mnie namawiał. Lechu, idziesz morsować? No pewnie, już jestem spakowany. Więc co nas łączy? Tak, do pewnych rzeczy nas można namówić naprawdę na strzał. Powodzenia. Ciao.
Żegnam chłodno.
I ozięble.